Witajcie Tenno. W dzisiejszych zajęciach dla zielonych powiemy sobie troszkę o misjach, które czekają na nas w uniwersum Warframe. Gdzieś w materiale będzie informacja też dla Was. Tak więc bez zbędnego przyciągania intro przejdźmy do tematu dzisiejszych zajęć. Eksterminacja. W tej misji po prostu mamy wyeliminować taką liczbę przeciwników, jaką nam wyświetla w lewej części ekranu. Potem możemy udać się do ewakuacji bądź jeszcze zostać, aby polutować mapę, co zalecam dla świeżych graczy. Bo uwierzcie mi, każda ilość tego, co tam znajdziecie, będzie wam potrzebna. Infiltracja. Jak dla mnie to jedna z kilku znienawidzonych przeze mnie misji. Musimy zhakować podane punkty w misji. Zazwyczaj są to tylko A, B i C. Ale czasami może ich być więcej. Uwaga, ponieważ hakowanie w Korpus, Grineer czy w Nowej Wojnie różnią się od siebie, więc w sumie, gdy nauczymy się tych trzech schematów, to łamanie szyfrów staje się łatwe, a najłatwiejszym z nich, w mojej opinii, są szyfry Grineer. Zalecam opanować to, jeśli się da do perfekcji, ponieważ w misjach sortii, inaczej mówiąc mobilizacji, nie ma taryf ulgowych. Względem nieudanego hakowania. Jedno nieudane hakowanie oznacza porażkę całej misji, którą trzeba będzie niestety powtarzać. Wydobycie. Misja, w której możemy użyć stwierdzenia przyjemne z pożytecznym. Otóż w tej misji lecimy do zaznaczonego miejsca zrzutu i gdy wejdziemy w ten piękny, świecący okrąg, to po chwili spada jedno wielkie, cholerne wiertło, które musimy bronić i pilnować, żeby to ustrojstwo miało energię, którą zdobywamy, zgadnijcie jak. Oczywiście mordując znowu moby. <laughs> A w szczególności moby, które mają na lędźwiach widoczny, błyszczący się na niebiesko zbiornik. I to właśnie ten zbiornik jest nam potrzebny do zasilania wiertła. Spokojnie. W tej misji, jeśli ulegnie zniszczeniu wiertło, to nie przegrywacie. Po prostu dostajecie zamiast pełnego 100 kriotyku, jest to kolejny surowiec. Dostajecie zmniejszoną jego ilość. Możecie tych wierteł robić ile tylko dusza zapragnie. Oczywiście do momentu, gdy nie będzie już za ciężko, ponieważ mobki nie stoją z levelem i obrażeniami oraz twardością. Im dłużej, tym są one cięższe do zabicia. I tak z każdego wiertła, które sukcesywnie wydobędzie cały kriotyk, dostajemy go 100. Już bym chciał 1000. Zazwyczaj potrzebna nam 500 kriotyku, aby wykonać misję. Ale jak jesteśmy pazerni, możemy zostać dłużej, ponad wymagany próg. Pamiętajcie tylko, że możecie odpalić kilka takich wierteł naraz, ale każdy z nich potrzebuje obrony oraz zbiorników energetycznych do funkcjonowania. Więc jeśli chcecie ich więcej, odpalajcie je wtedy. Ale tylko na własne ryzyko. Zostaliście ostrzeżeni. Zakłócenie.
Tu sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Zalecam mieć tu jakąś ekipę kolegów, czy to z klanu, czy po prostu swoich, bo tu każda siła jest na wagę złota. Otóż mamy kilka stanowisk oznaczonych kolorami. Oczywiście widać to na lewej stronie ekranu, jak we wszystkich misjach. Aby odpalić te stanowiska, potrzebujemy konkretnych kluczy, które są oznaczone ich kształtem i które wypadają z pewnych mobków. Po podniesieniu takiego klucza i użycia go w odpowiednim stanowisku, zaczyna się jego tak zwana obrona, która albo może zboostować was na ten czas, albo też i przeciwników, lub może osłabić was, jak i waszych przeciwników. Zależy od ich humorku. Bronić go musimy przed mobem, ja go lubię nazywać kamikadze, którego nadejście możemy usłyszeć charakterystycznym pikaniem. Na minimapie pokaże się on jako duży czerwony romb, czyli tak jak wszystkie cele, które mamy do wyeliminowania. Ale jest spora szansa, że zanim go zobaczymy, może on rozwalić nam stanowisko. Tak więc moja rada jest taka, aby dwie osoby na przykład zostały. Oczywiście mówimy tu o grupie graczy z klanu lub znajomych. Solo zalecam grać z randomami, oni praktycznie zrobią to za nas. A my będziemy pijawkami, no ale jakoś trzeba sobie dawać radę. A dwie osoby, które już słyszą te pikanie, wyleciały w poszukiwaniu gostka i postarały się o szybką jego eliminację lub obniżenie jego HP, tak aby można było go dobić. I jak w przypadku poprzedniej misji, mamy rundy. Jeśli przegramy zbyt dużą ilość kluczy, to chyba już wiecie, że przegrywamy. Przetrwanie. Łomatko i córko. Jeśli lubisz hack and slashe do momentu, aż twoje ręce stwierdzą, panie, skończ w końcu, bo odpadniemy w pizdu, to ta misja jest wprost dla ciebie. Prosta jak drut. Odpalamy ją hakując terminal, który jakżeby inaczej jest niedaleko i w tym momencie odpala nam się czas. Oraz poziom tlenu. <laughs> No bo oczywiście mędy mają zajisty plan nas zadusić. Ale spokojnie. Pokonując panoszących się wrogów, zdobywamy, ja je nazywam inhalatorami, które napełniają nam ten poziom tlenu, jak również nasza wdzięczna Lotus co jakiś czas zrzuca nam zaopatrzenie tlenowe. Tak więc, jeśli dobrze sobie to zagospodarujesz i będziesz wyrzynał wrogów dostatecznie szybko, możesz tam siedzieć dosłownie godziny, dopóki już nie stwierdzisz, że nie masz ochoty dalej ich ciachać i lecisz do ewakuacji. Jak w większości omawianych tu misji, w misjach przetrwania, Co 5 minut otrzymujemy losową nagrodę. Przetrwanie kuwa ma jedno urozmaicenie. Mobki wyrzucają jakoby zbiorniki podobne do tych z misji wydobycia, tylko że są czerwone, które możemy zaaplikować do zaopatrzeń tlenowych, aby zbierać przy okazji surowiec o nazwie kuwa, o którym będziemy rozmawiali w dalszych materiałach. Porwanie. W tej misji głównie chodzi o zakoszenie danej frakcji jakiegoś urządzenia i dostarczenia go z punktu A do punktu B. Do tej misji najlepiej przygotować sobie Warframe, który ma dużo tarcz. No najlepszym wyborem byłaby Hildryn, no ale cóż, nie będziecie jej na razie mieli. Aczkolwiek, <laughs> ale o tym w innych materiałach. Albo zmodować sobie zakładkę w Warframe typowo pod dużo tarcz, ponieważ zazwyczaj urządzenia te pochłaniają nasze tarcze, aby mogły posuwać się naprzód. Ale kto powiedział, że będzie łatwo? Oprócz tego, że urządzenie wpierdziela nam tarczę, żeby się poruszać, to jeszcze musimy go cały czas bronić przed wrogami, bo urządzenie nie ma własnych tarcz, tylko gołe HP, które i tak samo spada o 10 punktów co jakiś czas. Fajnie, nie? No właśnie, kurde, że nie. Bo gdy jesteśmy sami, to tego za cholerę nie można zrobić bez pełnych gaci strachu i duszą na ramieniu. Aby to ustrojstwo dotarło na swoje miejsce. Jeszcze zamiast mieć jakąś w miarę fajną prędkość, to zapierdziela to jak żółw po cholernej pustyni. Więc tak, to kolejna misja, którą nie polecam, a wręcz narzucam, nie robić solo. Pod żadnym kurde pozorem. Idź z kolegami, klanem czy randomami, ale przenigdy nie rób jej solo, bo na pewno przegrasz. Sabotaż. Misje sabotażowe to misje, w których mamy na przykład zniszczyć jakiś element, który zakłóci spokój przeciwnikom, albo będzie to dla nich jakoby stratą. Czy wymienić ogniwa, żeby było jak w piekle, albo jak na Antarktydzie. Czy też przejść przez portal z mapy Orokin do innej, zabrać jakiś przedmiot z drugiej mapy i wrócić z powrotem w określonym czasie. Ale to nie wszystko. Najważniejsze w misjach sabotażowych są ukryte skrzynki. Czyli na przykładzie skrzyń od Grineer, które mają zielone, czyli oczywiście dostępne do otwarcia. Oraz są też czerwone, niedostępne do otwarcia, aczkolwiek istnieje mod do towarzysza nierobotycznego, który ma jakiś tam procent szansy, żeby z niedostępnej, czyli czerwonej skrzyni, zrobić ją dostępną do otwarcia. Oczywiście to jest tam animacja, że on troszeczkę poniucha, podrapie i wtedy zobaczymy, czy można otworzyć, czy nie. Jak nie można otworzyć, to ta czerwona skrzynka po prostu się robi szara. Nic z tym nie zrobimy. Genialny mod do trollowania zapalonych looterów. Nie pytajcie, skąd to wiem. Moja żona do tej pory mnie za to nienawidzi. <laughs> Jak i białe skrzynki, które są dostępne tylko i wyłącznie na misjach sabotażowych.
Ukrywają one luty specjalne, których identyfikacja jest dopiero po zakończeniu misji, tak samo jak po zakończeniu misji infiltracji. Skrzyń takich na każdej misji sabotażowych są 3, a bonus taki ode mnie jest taki, że na Kuva's Fortress, o ile tego nie zmienili, była szansa na wydropienie części do Warframe Ivara w misjach infiltracji. A teraz taka mała mowa o niespodziance, którą dla was mam. Dla tych, co wytrwali do tego momentu, nie zeskipowali filmu i jadą dalej. Niespodzianka jest taka, że ja mam w planie zrobić top 10 Warframe'ów dla początkujących. Moja osobista topka, ale chcę zrobić topkę moich widzów, czyli waszą topkę 10 Warframe'ów, których polecilibyście dla początkujących graczy. Niech mi piszą na maila, który będzie zawarty w opisie, ich top 10. I zrobię taką topkę właśnie 10 od moich widzów. Jak chcecie, możecie też napisać, dlaczego akurat takich, a nie innych Warframe'ów polecacie dla świeżych graczy. To jest ta niespodzianka. Wszyscy sobie mamy pomagać. Obrona. W tej misji mamy chronić jakiś przedmiot lub człowieczka. O Jezus, ten drugi jest najbardziej irytujący. Kto go miał, to wie. Przez określoną liczbę rund. Każda runda ma swoje fale wrogów, które należy pokonać i nie pozwolić do tego, aby chronionemu celowi spadła tarcza i życie do samego końca. Bo wiecie, co się stanie. Fal, które nazywamy rundami, zazwyczaj jest 5. Jak się nie mylę, w misjach sortii, czyli mobilizacji, jest ich 10. Co każde 5 rund otrzymujemy nagrodę, znowu losową, mogą to być mody, endo, kredyty, etc. Jak się nie pomylę, to chyba nawet można sfarmić jakąś część do Warframe'a. I tak, nie pomyliłem się, ponieważ można sfarmić część do Warframe'a Grendel. Bo oprócz tego, że wiem, że można było go sfarmić, to wiem też, że to była najbardziej irytująca część Warframe'a, jaką trzeba było wyfarmić. Ludzie, ja do tej pory nie mam tego Warframe'a, bo nie potrafię zrobić tej obrony, bo na tej obronie nie masz ani modów, bo jesteś w ogóle wymodowany, idziesz na golasa, tyle. I samemu tego nie idzie zrobić, no. Już próbowałem nawet i Inarosem, ni cholery. Więc taka mała prośba, jeżeli ktoś jest w stanie mi pomóc, piszcie w komentarzach. Obrona mobilna. W tej misji mamy do zabrania ze sobą klucz, który leży pod naszymi nogami i dostarczyć go w 3 lokalizacje. Nazwijmy to wykradania danych.
Po umieszczeniu klucza musimy bronić systemu przez określony czas, pokazany po lewej stronie ekranu. Pamiętajcie, że podniesienie klucza umożliwia nam używanie tylko broni bocznej oraz broni białej. Oczywiście możemy przemienić się na broń główną, wciskając klawisz F, ale wtedy automatycznie upuszczamy klucz. Do zapamiętania również ważne jest, że po każdej obronie systemu musimy podnieść klucz ponownie, za wyjątkiem ostatniej obrony systemu. Oj, nawet ja nie zliczę razy, kiedy obrona się zakończyła, poleciałem do drugiego systemu i nagle a gdzie jest klucz? I z powrotem po klucza. Przejęcie. W sumie, gdy masz ze sobą trzech innych kolegów, to nic innego nie robisz, tylko stoisz w jednym miejscu, od czasu do czasu ruszając się po mapie po dropu kolegów. Chodzi o to, że mamy na mapie 4 systemy, których należy bronić. Każdy przejęty system przez wrogów powoduje zwiększenie ich paska przewagi. I oczywiście, gdy dojdzie on do końca, wtedy klops, przegrywacie i tracicie dropy, które mogliście wytargać z rund jako nagrodę za wytrwałość. Za to, jeśli to wy wygraliście wszystkie rundy, które macie pokazane nad paskami przewagi, wtedy zdobywacie jedną z losowych nagród. Może to być endo, relikty czy też mody. W zależności od rotacji A, B czy C. Nagrody również ulegają zmianom, ale o tym w innych materiałach. Ratunek. Misja, w której naszym zadaniem jest uratowanie zakładnika z rąk przeciwników. Gdy już dojdziemy na miejsce zadania, musimy uważać, aby nas nie wykryli. Inaczej odpalana jest sekwencja uśmiercenia naszego zakładnika. I musimy się wtedy cholernie śpieszyć, aby zdążyć, bo zazwyczaj jest to 30 sekund. Do tego dochodzi, że nie czeka on na nas od tak. Mamy drzwi do cel, gdzie może on być za jednymi z nich, <laughs> albo i nie. Każde z tych drzwi musi być zhakowane, aby je otworzyć, więc jeśli to tylko możliwe, próbujcie nie dawać się wykrywać. Jako nagroda za wykonanie tej misji dostajemy widmo Warframe. Ale to zostawiam już wam, abyście mogli sprawdzić, co to takiego jest. Zabójstwo. Jak sama nazwa wskazuje, mamy zabić jakiegoś złodupca, czyli bossa, z danej planety i tyle. Ale czy to wszystko? <laughs> Otóż nie, bo ci złodupcy mają pewną ważną zaletę. Dropią części do Warframe, przynależnego do tej planety. Pamiętacie zapewne, gdy na wstępie do Warframe prosiłem, byście nie wydawali ani jednej platyny na Warframe'a, bo dostaniecie je za darmo. I proszę bardzo, oto główna metoda, jak pozyskać Warframe w grze. Są jeszcze inne metody, ale o nich w przyszłych materiałach. A taki mały tip ode mnie.
Jeżeli dojdziecie do Ropalolysta, farmcie ile wlezie. Właśnie z niego wypada Warframe Wisp, który jest chyba jednym z najlepszych Warframe'ów supportujących w grze, przynajmniej jak dla mnie. Ogień krzyżowy. Ta misja to po prostu kolejna eksterminacja. Z takim małym wyjątkiem, że zamiast mieć jedną frakcję do zgładzenia, mamy ich dwie, gdzie te frakcje również leją się między sobą i leją też i nas. To chyba wszystkie misje w Warframe. Zaznaczam chyba, bo próbuję bardziej brać te misje z mojej pamięci niż posiłkować się grą. Są też misje archwingowe, które mają podobne cechy co do wymienionych, aczkolwiek nie ma ich aż tyle, dlatego też nie będę się nad nimi aż tak bardzo rozwodził, tylko je wymienię. Więc to jest lista misji archwingowych. Obrona mobilna, eksterminacja, sabotaż, pościg, coś na podobę uprowadzenia, zabójstwo, tutaj farmimy część do frame'a Atlasa, pośpiech, jak mnie pamięć nie myli, była to misja na czas, i przejęcie, z którego wypadają na niej dość ciekawe mody archwingowe, o ile też tego nie zmienili od tego czasu, jak ostatni raz grałem. Jeśli pominąłem jakieś misje, proszę napiszcie o nich również w komentarzach. A jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, komentarz, suba i walnij w dzwona, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami z Warframe. Inaczej wpadnę Ci na chatę i zeżrę Ci kota, jak prawdziwy metal. <laughs> Cześć i jawę, mówił dla Was Mateusz.